W League of Legends mamy prawie tysiąc trzysta skinów. I choć większość z tych skinów możesz sobie tak o od buta kupić w sklepie, tak jest parę z nich, których już nigdy nie dostaniesz. Dosłownie paręnaście skinów, które nie są już w ogóle dostępne, a same te skiny są turbo rzadkie. Więc w tym materiale zobaczymy sobie top dziesięć najrzadszych skinów w League of Legends i dowiemy się, jak można było je dostać. Na miejscu dziesiątym mamy U F O Corkiego. Skin, który dostawali wszyscy gracze, którzy mieli stworzone konto przed czternastego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku. Riot Games stwierdził, że da taki prezent dla graczy za to, że w dwa tysiące dziewiątym roku wygrali oni nagrodę Best New Online Game w plebiscycie, który wymagał głosowania, dlatego stwierdzili, że zrobią taką akcję. Powiedzą graczom, głosujcie na naszą grę, a jeżeli uda się wygrać, wszyscy dostaniecie darmowego skina. No i tak też się stało, LoL wygrał, a wszyscy dostali tego skinka. No i nigdy tego skina nie było w skrzynkach Hextech, nie było go jakoś rozdawanego, po prostu musiałeś mieć bardzo stare konto i taki skin automatycznie tam lądował. Jeżeli chodzi o sam wygląd, to to jest jeden z nielicznych tych starych skinów, który jakoś wygląda. Nie jest to typowy recolor, ma bardzo ładną bryłę statku U F O i szczerze nie będę ukrywał, że w mojej personalnej opinii to jest jeden z lepszych skinów do Corkiego, zaraz obok Urf Ridera. I choć praktycznie wszyscy dostawali tego skina, to trzeba było mieć konto założone w dwa tysiące dziesiątym roku i to na samym jego początku. A jak dobrze wiemy, wtedy Liga Legend dopiero raczkowała, a liczba graczy była bardzo, ale to bardzo mała, dlatego też bardzo mało ludzi tego skina posiada. Co ciekawe, to jeden z kilku skinów na tej liście, który jest dostępny na kontach z League Partnerem, więc ja też takiego skina mam odblokowanego, mimo iż w tamtych czasach jeszcze nie grałem w tę grę. Na miejscu dziewiątym mamy Championship Riven w wersji O G. Srebrno-niebieska wersja Rivenki z mega swagowym mieczem. Skin, który był rozdawany dla wszystkich osób, które były na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące dwunastym roku na finale na żywo w Los Angeles i one wtedy dostawały taką papierową karteczkę z kodem właśnie na tego skina. No i też ten skin był potem dostępny w sklepie. Przez tydzień mogłeś go po prostu kupić za dziewięćset siedemdziesiąt pięć R P, no ale było to w dwa tysiące dwunastym roku. Mało kto wtedy jeszcze tak kupował te skiny i nikt nie spodziewał się, że to będzie jeden z niewielu skinów, który nie wróci już nigdy do sklepu. I tak też było aż do dwa tysiące szesnastego roku, gdzie Riot Games stwierdził, że zrobi drugą wersję tego skina. Championship Riven z dwa tysiące szesnastego roku, która wygląda praktycznie tak samo i różni się tylko mikrodetalami i tym, że jak masz tą nową wersję, to nie masz korony na głowie, no i też logując się do gierki, nie masz takiego zwykłego bordera. Trochę słabe, że coś takiego zostało zrobione, ale nadal O G Championship Riven zostaje jako jeden z rzadszych skinów w tej grze. Tak samo jak ikonka jej miecza, która była dostępna do odebrania dla wszystkich, którzy kliknęli po prostu sobie na stronce chwilę po finałach sezonu drugiego. I tą ikonkę akurat mam na moim pierwszym koncie i bardzo dumnie ją tam jeszcze noszę. Swoją drogą, chyba jedna z fajniejszych ikonek w League of Legends. Na ósmym miejscu mamy PAX Sivir, mega swagowy, futurystyczny skin, który był rozdawany dla uczestników eventu PAX Prime dwa tysiące jedenaście. PAX to jest taki nerdowy konwent, coś typu P G A, tylko właśnie w Ameryce. I Riot Games na początku League of Legends kolaborował właśnie z PAXem, było tam wiele różnych eventów związanych z League of Legends, no a przy okazji była też specjalna linia skinów. I PAX Sivir, tak jak większość skinów na tej liście, to są skiny, które były rozdawane na karteczkach unikatowo przy okazji jakichś eventów. Praktyka, którą Riot bardzo często stosował w pierwszych latach League of Legends i najpierw były to skiny typowo tematyczne pod dany event pokroju właśnie PAX, potem były to skiny już typowo Riotowe, czyli Riot Squad Singed, Riot Kayle, K dziewięć Nasus, czy chociażby Riot Graves. I pewnie niektóre z tych skinów wy też macie, bo zdobyliście je na jakimś evencie w Polsce, typu P G A, typu jakiś Pyrkon, E C C, bo wtedy w Polsce można było też takie skiny zdobyć. Co prawda potem Riot trochę wycofał się z tej praktyki i już niezbyt rozdawał skiny na eventach. Może się zdarzyło, że jakiś Rioter ewentualnie dał ci tego skina do Warda, no ale nie było to nic jakiegoś super ekstremalnego. To teraz Riot Games znowu powraca do tej praktyki. Co prawda nie są to już tak rzadkie i unikatowe skiny, tylko są to skiny, które możecie normalnie kupić w sklepie. To i tak jest to całkiem spoko, że jeżeli pójdziesz na jakiś event, zobaczysz stanowisko Riotu, to możesz takiego skina dostać. No i teraz przy okazji następnego Meet at Rifta, który będzie od piątego do siódmego września w Łodzi, Riot na swoim stanowisku będzie takie skiny rozdawał. Wystarczy, że pójdziecie na ich stanowisko, weźmiecie specjalną karteczkę, wykonacie listę zadań, które przygotowało dla was League of Legends Polska i bam, będziecie mogli odebrać sobie karteczkę z jakimś skinem. Jest tych skinów całkiem sporo, nie będę ukrywał. Na ostatnim Meet at Rifcie można było dostać aż cztery skiny i rozdawałem je jak szalone. No i oczywiście ja też będę na stanowisku lol kropka p l na Meet at Rifcie w niedzielę, więc jeżeli chcecie się załapać, no to zapraszam na Meet at Rift z kodem lewus macie dziesięć złotych zniżki na bilet. No ale wracając do PAX Sivir. Niestety to jest kolejny skin, z którym Riot zrobił to samo. Stworzył kopię tego skina, nazwał to Neo PAX Sivir, zmienił parę detali, pokroju lekko koloru tego skina, no i wypuścił go za dziesięć gemstone'ów. Co prawda obecnie jest ona niedostępna, a oryginalny skin jest nadal unikatowy, no ale to był taki pstryczek trochę w nos. Na siódmym miejscu mamy PAX Jaxa. Bardzo podobny case co PAX Sivir. Tylko tym razem ten skin był rozdawany na PAX East albo PAX Prime w dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym roku. Jax w stroju takiego mistrza wojownika jakiegoś azjatyckiego. Bardzo ładny, fajny skin z bambusową pałką, który znowu był rozdawany przez kody na tym evencie, a potem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Riot Games znowu zrobił nową wersję Neo PAX Jaxa, czyli dokładnie to samo co w sytuacji Sivir. Lekka zmiana, trochę ciemniejszy strój zamiast takiego typowo żółtego i dostępny za gemstony w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Na miejscu szóstym mamy PAX Twisted Fate'a. Kolejny skin z serii PAX, ale on był rozdawany na PAXie w dwa tysiące dziewiątym roku, czyli jeszcze wcześniej, gdzie praktycznie nikt jeszcze nie grał w tą grę i było tylko dwadzieścia tysięcy sztuk takiego skina. Czarny płaszcz, model wyglądający praktycznie jak klasyczny, ale dzisiaj z uwagi na jego limitowaną ilość, jeden z rzadszych skinów w tej grze. No i też ten skin nie dostał nigdy wersji Neo PAX, kto wie, czy może taka wersja się pojawi. No i właśnie przez to figuruje trochę wyżej na tej liście i kiedyś był uznawany za jeden z takich najbardziej cool skinów. Widziałeś kogoś z PAX T F-em, mówiłeś, damn, gościu ma najrzadszego skina w grze.
I też kiedyś jeszcze te skiny dało się kupić, bo jeżeli ktoś miał taką karteczkę, nie zużył tego kodu, no to mógł potem po latach ci ją sprzedać, tak? Ty dostawałeś kod, no i odblokowałeś sobie skina. I było bardzo dużo stron, które takie skiny właśnie sprzedawały. No i w pewnym momencie moglibyśmy się zastanawiać, skąd oni tyle tych kodów mieli, bo trochę ich tam jednak było. No a raczej każdy, kto zdobył tego skina na takim evencie, po prostu to wpisywał i nie myślał, że za pięć dziesięć lat może będzie mógł to zresellować za tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące dolarów. Mianowicie podobno ktoś znalazł jakiś bug, jakiś specjalny klucz, jakąś specjalną metodę, która pozwalała mu na generowanie skinów do PAX Jaxa, PAX T F-a i do wszystkich tych skinów. Po prostu rozkminił, jak zbudowany jest ten kod i jak może z niego zrobić nowy działający kod do takiego skina. I coś takiego zostało rozkminione przez jedną czy drugą tam stronkę resellerską i w ten sposób tych skinów było trochę więcej, niż ich faktycznie powinno być. Dlatego Riot Games też w dwa tysiące czternastym roku powiedział: ok, pas, raz na zawsze stopujemy te kody. I od tamtego czasu wyłączył możliwość zdobycia któregokolwiek z tych skinów poprzez wpisanie kodu i sprawił, że nie dało się już totalnie dostać tego skina w żaden normalny sposób. Co prawda, aktualnie jeżeli chciałbyś dostać któregoś z tych skinów, to jest jeden sposób, w jaki możesz to zrobić. Mianowicie, jeżeli byłbyś w sytuacji, w której miałbyś na swoim koncie odblokowane wszystkie skiny, to wtedy mógłbyś napisać do Riot Games Support i oni by ci odpisali: ok, masz wszystkie skiny, z tego powodu możesz sobie wybrać jednego z tych skinów i po prostu go dostać. Mamy na tej liście wszystkie trzy skiny PAX, do tego Championship Riven, Urf Warwicka, Riot Singeda, no i też Rusty Blitzcranka. Rusty Blitzcranka, do którego przechodzimy dalej, bo ma on piąte miejsce na tej liście. Tak szczerze, zastanawiałem się, czy ten skin nawet nie powinien być top jeden najrzadszym skinem, bo to jest jedyny skin, którego chyba nigdy na oczy nie widziałem w League of Legends. Wszystkie inne skiny jakoś tam widywałem, a tego skina nigdy w życiu nie widziałem. No i teraz jaka jest jego historia? Ten skin był dostępny w sklepie przez krótki okres w dwa tysiące dziewiątym roku, chwilę po premierze Lola. Mogłeś go normalnie kupić za R P ki, ale po krótkim czasie ten skin został po prostu wycofany ze sprzedaży. Znaczy się, czemu wycofali tego skina ze sprzedaży? Mianowicie wystarczy na niego spojrzeć. To był zwykły Blitzcrank, tylko wersja rdzawa. Trochę po prostu przekolorowali mu zbroję na taką brzydką, obsraną, zardzewiałą. No i ten skin był tak brzydki, że prawdopodobnie nikt go nie kupował, a po drugie, ktoś w pewnym momencie chyba zobaczył w Riot Games tego skina i stwierdził: ja pierdolę, panowie, jak mogliśmy wypuścić takie gówno? I wtedy tego skina wycofali raz na zawsze i ten skin już nigdy nie był dostępny. No i na pewno, gdyby robić listę najbrzydszych skinów w League of Legends, to ten bezapelacyjnie byłby pierwszy. A swoją drogą, jeżeli podoba ci się taki materiał, zostaw subika, Wbijamy sto tysięcy powoli do celu. Przechodząc dalej, na czwartym miejscu mamy Black Alistara. Skina chyba najbardziej popularnego z wszystkich tych skinów, które tutaj są. Zawsze jak gdzieś tam mówi się o rzadkich skinach, to Black Alistar to jest pierwsze, co przychodzi na myśl. Zwykła wersja Alistara, lekko przekolorowana, trochę czarnego koloru, nic nadzwyczajnego. I to był skin, którego dostawało się w preorderze Ligi Legend, wersja kolekcjonerska, ale wersja kolekcjonerska cyfrowa. Czyli po prostu, jak była beta w League of Legends, mogłeś sobie kupić w sklepie taki zestaw, parę czempionów, parę jakichś skinów. I jeżeli zrobiłeś to przed dwa tysiące dziewiątym rokiem, to miałeś wtedy też po prostu Black Alistara. Skin rzadki, z racji, że był dostępny tylko w czasie, gdy Liga Legend była niezbyt popularną gierką. Czy ładny? No, nie powiedziałbym, ale to już kwestia gustu. Idąc dalej, na trzecim miejscu mamy Silver Kayle. Skin, który jest całkiem ładny, taka elegancka wersja Kayle, tylko w srebrnym kolorze, jasne skrzydła, model dokładnie taki sam jak klasyczna Kayle. I teraz jak można było dostać tego skina? Mianowicie w dwa tysiące dziewiątym roku mogłeś kupić Ligę Legend w pudełku. Taka pudełkowa wersja kolekcjonerska, gdzie miałeś typowo płytkę, jakąś tam instrukcję, tak jak kiedyś kupowało się gierki. No i w bonusie do tego były dwa skiny. Silver Kayle i Human Ryze, który będzie drugi na tej liście. Teraz z perspektywy czasu bardzo fajna rzecz, ale w dwa tysiące dziewiątym roku mało kto o tym w ten sposób myślał, bo League of Legends w tamtym czasie było jedną z niewielu gier, która działała w modelu free to play. I wtedy pomyślisz sobie, co za głupek kupowałby grę free to play. Jeżeli dostajesz coś za darmo, to po co masz to kupować w pudełku? No właśnie, i to jest sęk w tym. Dlatego bardzo mało osób kupiło tą grę w pudełku. Jeżeli teraz chciałoby się dostać, to możesz ją pewnie gdzieś tam sobie znaleźć raz na jakiś czas, jak mocno poszukasz na jakimś eBayu od kogoś, kto będzie chciał ją sprzedać. Co prawda kodu na skin już tam nie zobaczysz, bo nawet jeżeli byłby, to po pierwsze byłby zużyty, a po drugie te kody, tak jak mówiłem, już nie działają. Nigdy, ale to przenigdy ten skin nie był dostępny w sklepie i dlatego jest taki rzadki. Na drugim miejscu mamy Human Ryze'a. Ryze w ludzkiej skórze. Skin Ryze'a, który nie ma niebieskiego koloru. Taki zwykły Ryze, który jest człowiekiem. Bardzo ładny skin. Jest to zwykły, czysty model Ryze'a, tylko właśnie w wersji człowieczej. Tak jak Kayle był dodawany do tej wersji kolekcjonerskiej, pudełkowej i jest to bardzo rzadki skin. Co prawda Human Ryze i Silver Kayle razem z U F O Corkim to są jedyne trzy skiny z tej listy, które są dostępne na League Partnerze. I ja paradoksalnie te dwa skiny mam odblokowane przez to, że jestem partnerem Riot Games. Na pierwszym miejscu mamy King Rammusa. Skin, który tak jak większość na tej liście nie jest jakiś wystrzałowy, nie jest niczym specjalnym. Jest to zwykły Rammus, tylko z lekkim rekolorem. Nawet jak sobie zobaczysz na jego splash art, no to nie jest on oczywiście najładniejszy. I jak o tym pomyślisz, to na dobrą sprawę jest to skin, który ty mógłbyś zrobić w Photoshopie z minimalnymi umiejętnościami graficznymi pięć minut, korzystając ze zwykłego bazowego skina Rammusa. Takich ciekawostek, jest to skin inspirowany postacią Bowsera z Super Mario.
Jest to skin, który był rozdany dla wszystkich graczy, którzy brali udział w closed becie League of Legends od kwietnia do października dwa tysiące dziewiątego roku. Tak poza tym ten skin nie był nigdy dostępny do kupna, nie był nigdy dostępny na jakichś kodach, nie mogłeś go zdobyć z trzeciej ręki, dlatego tylko nieliczne konta, które grały w LoLa w dwa tysiące dziewiątym roku, mają tego skina i bardzo rzadko zobaczysz go w grze, bo mało kto, kto grał wtedy i miał wtedy konto, gra aż do dziś. To też łączy się z tym skinem, to są dwie ikonki, które były rozdawane dla graczy, którzy brali udział w closed becie, a w dodatku byli w top sto najlepszych graczy i w top pięćset najlepszych graczy. I to są najrzadsze ikonki, jeżeli chodzi o League of Legends. I naprawdę tylko czyści weterani mają tą ikonkę. I z tego, co ja kojarzę z osób znanych, które takie ikonki kiedykolwiek miały, to był to profesjonalny zawodnik C L G E U Wicked i profesjonalny zawodnik T S M Darius. To jest top dziesięć najrzadszych skinów w League of Legends. Oczywiście tutaj poustawianie tego, co jest top jeden, co jest top trzy, co jest top pięć, no można by trochę pewnie pozmieniać. Nie mamy tutaj dostępu do żadnych danych, ile osób takiego skina ma. Ja, tworząc tą listę, kierowałem się tym, czy dany skin jest rzadki, czy był kiedyś resellowany, jak często go widywałem w gierce. Jeżeli masz któryś z tych skinów, możesz się pochwalić w komentarzu. To było tyle. Cześć!